Cześć moi drodzy! Być może mieliście okazję zauważyć na moim fanpage'u, że udało mi się zdobyć złoty portret maga. Jest to pierwszy mój złoty portret, jako że do tej pory jakoś niespecjalnie zwracałem uwagę na gry rankingowe. No a teraz troszeczkę zmotywowany też przez kolegów z drużyny, postanowiłem trochę bardziej poświęcić czasu właśnie na wbijanie tych rankingów. W tej chwili jestem na drugiej randze z trzema gwiazdkami, także no, myślę, że spokojnie wbiję legendę w tym miesiącu. Tak czy inaczej mam dla was filmik z meczu, który dał mi właśnie tenże złoty portret. Tam był mały bug na początku odnośnie tego, że mieliśmy 498 zwycięstw, a nie 499, tak jak powinno być faktycznie. Natomiast, no jak widzicie, gramy tempomagiem. Trafiliśmy Warriora, prawdopodobnie jest to patron, teraz najwięcej właśnie tych patronów jest. No Fireball nam się średnio przyda. Mad Scientist jest ok, Arcane Missiles na Warriora są strasznie, bo Armor Smith i Acolyte of Pain. Tak czy inaczej, muszę wam powiedzieć, że Arcane Blast akurat jest spoko. Że w tym miesiącu dobiłem jakieś 100 zwycięstw tym magiem. Grałem no, stanowczą większość czasu tempomagiem, bo po prostu gry były szybsze i doszedłem gdzieś tam do czwartej rangi i tak naprawdę potem udało mi się dobić ten złoty portret, więc mogłem sobie poniekąd dać spokój. Tutaj miałem taką wersję, kombinowałem, bo jest jedno miejsce, jedna karta, że tak powiem, w tej talii, którą nie do końca wiem, jak wykorzystać, to znaczy to jest drugi Arcane Intellect w standardzie. Ja grałem za to Torcha, potem właśnie próbowałem Jeevesa na zasadzie, że no nie wiem, może to będzie lepsza opcja, bo zdarzało mi się mieć po prostu pustą rękę, a top deck Jeevesa przy czymś takim jest całkiem, całkiem nie najgorszy. No tutaj Warrior, który wyposaża sobie broń i wali w ryja zamiast zabić stronnika, to myślę, że jest stanowcza wskazówka do tego, że to będzie aggro. Tylko że pytanie, czy aggro gra coś na tyle dużego, żeby zagranie Big Game Huntera w tempo miało tutaj sens, że tak powiem. Zdecydowałem się, że niekoniecznie. Może jakiś, nie wiem, frothing albo coś w tym guście może się pojawić. <clears throat> No, pojawił się upgrade. Gościu tutaj wyciszył sową. W zasadzie, no, dla mnie to nie jest aż taki wielki problem. Dobraliśmy sorcereskę, także jest spoczko.
Nie widzę tutaj sensu w marnowaniu czarów. Szczególnie, że mamy możliwość zagrania dwóch czarów za zero, także powinno być spoko, jakbyśmy na przykład dobrali Flamewakera. Tutaj zakładając, że to jest Aggro Warrior, no to już Arcane Missiles nabierają dużo więcej mocy, że tak powiem. Tutaj gdyby ten pirat poleciał na przykład z, Boże, z tą bronią, to ma 5. No jest Flamewaker idealnie. To właśnie wtedy moglibyśmy tego Big Game Huntera wykorzystać. A że nie poleciał, tylko ta piratka ma 6, to zrobiliśmy w ten sposób. No i mamy w zasadzie przewagę w zadawaniu obrażeń, mimo że on miał armora chyba dwa razy. Tutaj stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie na pewno dogranie Big Game Huntera, bo <clears throat> przez to, że udało się uzyskać przewagę, to myślałem, że może uda się go szybko skończyć. No ale jest Arcanite Reaper, ale na szczęście gościu czyści, także dla nas idealnie, bo dopóki on czyści, zamiast zadawać nam obrażenia w twarz, to jesteśmy w domu. Tutaj Mana Wyrm jest całkiem spoko top deckiem. Zostawiamy go na 12 HP. No i on musiałby mieć 18 damage'a za 6 many, co chyba jest niekoniecznie możliwe. Natomiast zawsze może to czyścić jakimiś szarżami czy czymś takim. My oczywiście mamy no Fireballa i Pinga ewentualnie w następnej turze, czyli 7 obrażeń z ręki. Teoretycznie mamy lethal, no. Kwestia tego, co on z tym faktem zrobi. Arcane Golem Abusive. Poszedł w ryja, rozumiem, że liczy na to, że my tego damage'a nie mamy, no ale ja oczywiście ten damage mam. On ma 14 HP, my mamy 7 z ręki, tak jak wspominałem, no teraz nawet jeszcze trochę więcej, mamy 10 z ręki, więc jest tutaj easy peasy, lemon squeezy. Jeszcze mu zczyścimy dla pewności. No i nawet jeden punkcik więcej obrażeń wyszedł niż faktycznie on miał życia. Także ta gra była dość łatwa, udało się bardzo szybko opanować stół, gościu nie miał jakichś super burstów. No i jak widzicie, jest 500 zwycięstwo. Jaina nam tutaj zawirowała i mamy złotego maga od tej pory. Zobaczymy, może będę próbował na przykład druida dobijać złotego, żeby tych złotych portretów mieć troszeczkę więcej. Natomiast no, jestem bardzo zadowolony, bo zależało mi na tym, żeby tego złotego maga zdobyć. To była pierwsza klasa, którą tak naprawdę grałem rankingowo, chyba jak każdy, bo to jest ta klasa, którą się odblokowuje na samym początku, więc tam każdy pewnie tym magiem coś tam próbował. Tak czy inaczej, moi drodzy, no mam nadzieję, że podobał wam się taki krótki filmik.
Pojedynek nie był jakiś super spektakularny, natomiast chciałem się z wami podzielić swoim jakimś tam osiągnięciem. Także tak czy inaczej, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Mam nadzieję, że zajrzycie do kolejnych filmów, a tymczasem powodzenia w waszych grach i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!